Panie spod znaku Strzelca będą rozczarowane, będą narażone na kłótnie i nieporozumienia. W waszych związkach mogą być burze, w waszych związkach mogą być sytuacje, kiedy stawiacie wszystko na jedną kartę bądź stawiacie wszystko na ostrzu noża. Unikajcie kłótni, unikajcie ferowania wyroków, ponieważ może być to niebezpieczne dla waszych związków. Panowie spod znaku Strzelca w tym miesiącu mogą spotkać się z niedocenieniem. Wasze adoracje, wasze prezenty mogą być niedoceniane przez wasze partnerki. Natomiast dotrzymujcie koniecznie w tym miesiącu słowa. To będzie bardzo istotne dla waszych relacji.
Jeśli chcesz poznać swoją miłosną prognozę na cały miesiąc, wyślij SMS o treści razem, kropka, twoja data urodzenia pod numer 73 212.